Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, co kupiłam dla mojego konika, który oczywiście już u mnie jest. Z tym, że filmik pewnie z przywozu pojawi się w przyszłym tygodniu, bo no mam trochę materiału do skręcenia i muszę trochę pokombinować, a nie dałam rady tego zrobić i po prostu nie miałam na to czasu, dlatego Wam pokażę, co mam dla niego. Może zaczniemy od boksu. Mam takie super wiadereczko. To jest wiaderko, po, takie poidło na wodę właśnie. Tutaj zahacza się y, o boks. No i ma jeszcze rączkę, gdzie można zawsze na pastwisko tą y, wodę mu zanieść. Następnie w boksie będzie miał piłeczkę. Piłeczka jest jeszcze nie napompowana, to jest specjalna piłka dla koni, gumowa. Tutaj się zawieszają. Tak jak mówię, jest jeszcze nie napompowana, bo nie mam w tym momencie pompki. Ale jak już wszystko będzie w boksie gotowe, to Wam pokażę. Ym, siatka na siano i ja przy Was ją otworzę, bo w ogóle jej jeszcze nie otwierałam. Bardzo mi się podobała, zamówiłam dwukolorową. Jedna strona jest niebieska, druga zielona. A co tam? Niech konik ma fajnie, nie? Za bardzo nawet nie wiem, jak to z tą siatką, ale poplątana. Poniżej będziecie mieli w opisie y, nazwy sklepów, y, gdzie ja co kupowałam, bo zakupy są robione w kilku sklepach, są i na Allegro, i y, w sklepach jeździeckich. No przykro mi, ale siatki nie rozłożę, bo jest trochę poplątana i tak wygląda po prostu. Dwa kolory, jak widzicie. Muszę ją dopiero ogarnąć. Tutaj chyba się wiesza. No i ona wygląda no tak po prostu. Dobra, następne co będzie miał w boksie to oczywiście lizawka. Jest to sól himalajska, która zawiera witaminy dla koni, które ich potrzebują. No ciężka jest, nie wiem ile to kilo, ale trochę sobie waży. Jak już jesteśmy przy jedzeniu, to Zamówiłam mesz, a właściwie kupiłam. Mesz jest dodatkiem do żywienia koni. Jest to bardzo dobry również pokarm dla koni z wrzodami lub mającymi ogólnie problemy z żołądkiem. Bardzo do, łatwo jest w tym meszu przemycić pastę odrobaczającą. To oczywiście mesz się zalewa gorącą wodą i koniowi podaje się, jak jest letni. To jest dobry, ciepły posiłek na przykład w zimie. Następnie mam dwa rodzaje ciastek. Jedne są jabłkowe, drugie bananowe. I powiem Wam tak, jabłkowe już konik jadł, bananowych jeszcze nie jadł. Dzisiaj do niego jadę, zobaczymy, co bardziej mu posmakuje. A na boks jeszcze zamówiłam y, taką oto tabliczkę, gdzie będzie wszystko wypisane, y, imię, rasa, y, dawki żywieniowe. Mam jeszcze dwie tabliczki na boks, które zobaczycie w odcinku w przyszłym tygodniu bodajże. Z tego względu, że już wiszą tam na boksie i ja ich nie mam. To noże następne kantary. Mam trzy kantary. Jeden jest niebieski. Drugi czerwony z futerkiem. Będzie super na chłodniejsze dni. To się zakłada. Już Wam pokażę. To jest spód. Troszkę poplątane, no ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. To znaczy ci, co mają konie. Mam również kantar sznurkowy, który przyda mi się do nauki na lonży. Kantar sznurkowy ma tutaj takie węzełki w niektórych miejscach, które oddziaływują na konia. On tutaj ma takie punkciki, gdzie po prostu mam wrażliwe miejsca i wtedy on jakby bardziej reaguje na to niż na zwykły kantar. Następnie uwiąz, jeden uwiąz mam już również w stajni, dlatego zobaczycie go w poprzednim, następnym odcinku. No a tutaj mam taki niebieski, on jest taki inny trochę, bo bardziej miękki, z karabinczykiem. Nie lubię tych samowypinających się, po prostu jakoś tak nie przepadam za nimi.
Lonża jeszcze nie otwarta, jest na osiem metrów, bo będziemy ćwiczyć na lonży. Jest to młody konik pięcioletni wałach yy, wielkopolski. Dlatego po prostu no, musimy zacząć pracować. Na razie uczymy się podawać nogi, yy, czyścimy się, uczymy się spokoju, zatrzymania, yy, skręcania w prawo, w lewo na razie z ziemi, później przejdziemy na lonżę. Wiadomo, w późniejszym czasie będę musiała kupić ogłowie, wędzidła, siodło, czapraki, prawda, także filmików będzie na pewno mnóstwo. Ja w ogóle mam dużo filmików, filmów do nagrywania o różnych zwierzakach, natomiast no, brakuje mi tego czasu, dlatego staram się regularnie w każdy piątek coś dodać. Teraz może jeszcze na koniec mamy tutaj rzeczy do czyszczenia. Takim czymś. Gąbka do mycia konia. Zwykła gąbka, nawet możecie w zwykłym markecie taką gąbkę kupić, no ale była w zestawie. Grzebyk, również jak macie jakieś niepotrzebne grzebienie, to doskonale się nada, ponieważ ten też jest taki plastikowy, zwykły. Następnie mamy szczotki. Ta szczotka jest y, ostra, z twardego włosia. Tutaj mamy z miękkiego włosia, to już tam na wytarcie jakiegoś kurzu, czy... To jest mała szczoteczka również z miękkiego włosia, tutaj na okolice twarzy, żeby konika gdzieś tam niepotrzebnie tą większą po oczach nie drażnić. Kopystka, troszkę brudna, mam nadzieję, że nie widać, bo już używana. Wiadomo, do czyszczenia kopyt, strzałki. No i oczywiście zgrzebło. Ja uwielbiam takie zgrzebła po prostu. Wszystkie sklejki wyczyszczą bardzo dobrze. No i tak się rozglądam. To chyba na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym mam nadzieję uda mi się pokazać, jak przebiegało pakowanie konia do przyczepy, jak go przywiozłam w nowym miejscu. No a później myślę, że wrócimy z powrotem do jakichś filmów z terrarystyki. Cześć!